Dzisiaj skupimy się na tym, którą bieżnię inSPORTline wybrać. Zanim wybierzesz odpowiednią bieżnię, przedstawimy różnicę między bieżnią elektryczną a bieżnią magnetyczną. Bieżnie magnetyczne są napędzane siłą Twoich mięśni. Są one przeznaczone przede wszystkim do chodzenia po nachyleniu, a tym samym zastępują Nordic Walking lub chodzenie z kijami pod górę. Bieżnie te zalecane są szczególnie dla tych, którzy chcą skorzystać z treningu na bieżni do chodzenia i mają już pewne doświadczenie i podstawową sprawność do wspinania się lub biegania po wzgórzu bez większej zadyszki. Nie zalecamy bieżni magnetycznych dla osób początkujących z nadwagą, ponieważ są one zasilane własnym ciężarem, a trening na nich byłby bardzo trudny. Dla początkujących zalecamy bieżnie elektryczne, które ułatwiają działanie poprzez napęd silnikowy. Bieżnie elektryczne są wyposażone w napęd silnikowy, więc ruch pasa odpowiada prędkości, z jaką ustawia się trening. W związku z tym możesz korzystać z bieżni zarówno do chodzenia, jak i biegania. Jesteśmy tu po to, aby porównać ofertę wybranych bieżni inSPORTline od podstawowych do profesjonalnych. Bieżnia magnetyczna inSPORTline Sprinkle napędzana jest własnymi siłami. Jej zalety to niska cena i możliwość łatwego złożenia. Bieżnia symuluje Nordic Walking i chodzenie pod górę, zalecana dla tych, którzy mają pewne doświadczenie w bieganiu oraz nie mają znacznej nadwagi. Bieżnia inSPORTline Lavister jest odpowiednia dla początkujących, którzy będą głównie chodzić po bieżni lub korzystać z lekkiego biegu. Przeznaczona jest głównie dla kobiet lub dla osób o wadze do 90 kg. Nachylenie pasa nie jest sterowane elektronicznie, ale ręcznie regulowane w dwóch pozycjach. Bieżnia inSPORTline Incondi T50i jest odpowiednia zarówno dla mężczyzn, jak i dla kobiet, to znaczy dla wszystkich, którzy chcą schudnąć lub wykorzystać bieżnię do treningu fitness. Ten model posiada już elektroniczną regulację nachylenia i może wytrzymać częstsze używanie. Zaletą tego modelu jest większa powierzchnia do biegania, a tym samym większy komfort podczas treningu biegowego. Kolejną zaletą tej bieżni i innych marki Incondi jest połączenie za pomocą tabletu i aplikacji iRunning Plus i FitShow. Bieżnia inSPORTline Gilavar to najbardziej zaawansowany model do użytku domowego. Oferuje wszystko, co bieżnia powinna posiadać, w szczególności dobrą amortyzację, wysoką ładowność i wytrzymałość do częstego użytkowania.
Bieżnia ta jest zalecana dla wszystkich osób, które poważnie podchodzą do treningu i chcą go używać zarówno do odchudzania, jak i do treningu biegowego wysokiej jakości. Bieżnia inSPORTline T400i jest na tym poziomie co Gilavar, ale jej kolejną zaletą jest połączenie z tabletem i możliwość korzystania z aplikacji, która rozszerza możliwości urządzenia. Bieżnia inSPORTline Mistral to profesjonalna bieżnia, której możesz używać również w domu. Nadaje się do codziennego użytku i aktywnych sportowców, którzy chcą regularnie i systematycznie trenować do biegów lub innych sportów. Jej zaletą jest długa żywotność, dlatego nadaje się dla osób z nadwagą i rozpoczynających trening, tylko w formie chodzenia. Urządzenie jest masywne, ale można je złożyć. Bieżnia inSPORTline G12 to komercyjny trenażer zaprojektowany specjalnie na siłownię. Jest przeznaczona dla najbardziej wymagających. Jest przystosowana dla użytkowników o wadze do 180 kg, więc jest to sprzęt, na którym może ćwiczyć każdy. Te czynniki powinny być brane pod uwagę przy wyborze bieżni, waga użytkownika i częstość wykorzystania. Jeśli nie masz nadwagi, możesz wybrać jeden z podstawowych modeli, jednak wiele zależy też od częstotliwości treningu. Im częściej używasz bieżni, tym większym modelem bieżni powinieneś się zainteresować. Znajdź swój idealny sprzęt. Przygotowaliśmy dla Ciebie kategorie według masy ciała użytkownika i częstotliwości użytkowania. Dla każdej kategorii widzisz odpowiedni model bieżni. Wierzymy, że wybierzesz idealny produkt dla Ciebie.